Cześć! W tej części zadania pokażę tak ogólnie, w jaki sposób szukać najmniejszej wartości funkcji. Jak ją rozpoznać? Skąd wiemy, że to jest najmniejsza wartość funkcji? Otóż proponuję, żebyśmy narysowali sobie układ współrzędnych. Mniej więcej niech on tak wygląda. Tu mamy oś y, jak wiadomo, tutaj oś x. I teraz narysuję dowolną parabolę, a może nie parabolę dowolną, tylko taką, która będzie mniej więcej spełniała warunki naszego zadania. Chcemy otrzymać najmniejszą wartość. Zauważmy, że współczynnik a naszej funkcji jest dodatni, a zatem parabola będzie miała na pewno ramiona skierowane do góry. Załóżmy, że to jest wykres naszej funkcji. I teraz zwróćcie uwagę, gdzie szukać najmniejszej wartości tej funkcji. Oczywiście w wierzchołku. A co konkretnie potrzebujemy? No skoro chcemy policzyć wartość, wyznaczyć wartość, to wartość zawsze określamy przy pomocy współrzędnej y. Więc tutaj mamy y minimalne, wartość minimalną, najmniejszą naszej funkcji. A zatem co należy wyznaczyć? Należy wyznaczyć, już mówię, y wierzchołka nas interesuje. Jak to zrobić najszybciej, pokażę w przykładzie bonusowym dla osób, które wspierają ten kanał. Link do takiego przykładu znajdziecie za sekundkę na ekranie końcowym. Do zobaczenia.